Yo, siemaneczko, tutaj Drzony trzynaście z kanału Drzony trzynaście i witajcie na moim pierwszym odcinku. Jezu, ja nie umiem robić przywitań. S- ale dobra, słuchajcie. Witajcie na moim pierwszym odcinku mojej serii, którą nazywam roboczo Nostalgranie. I będę tutaj grał w dosyć nostalgiczne dla mnie gierki, przy, które przynajmniej w moim odczuciu były jeszcze hitem swojego czasu, ale e, teraz jakby kompletnie nikt o nich nie mówi. Teraz będę grał w Slenderman's Shadow. Jezu, ja pamiętam jeszcze te czasy, kiedy Slender był absolutnym fenomenem na skalę światową. Jakby, będę szczery, jak byłem dzieciakiem, to absolutnie uwielbiałem grać w gry ze Slendermanem. Ale Jezu, jak ja się bałem. No bądźmy szczerzy, dzieciak będzie się bał takich rzeczy jak Slenderman, Jeff the Killer. A potem jak jesteś dorosły, to boisz się, że nie będziesz mógł w stanie utrzymać pracy, że nie będziesz w stanie utrzymać siebie i rodziny, że skończysz jako bezdomny lub że niechcący popełnisz oszustwo podatkowe. <laughs> Okej, dobra. O Jezu, aż żałuję, że nie zrobiłem sobie herbatki. Czekajcie, wytnę to postprodukcji, ale no, ja będę musiał ten czas spędzić na robienie herbatki. Dobra, już jestem, nastawiłem wodę na herbatę, więc no, nostalgranie, no, to będzie po prostu taki powrót do klasyków. Trochę do dawnych czasów, odwiedzę parę klasyków i od razu powiem, nie zdziwcie się, jak w tej serii będzie dużo gier ze Slendermanem, okej? Uwielbiałem grać w gry ze Slendermanem, chyba głównie w takie gry grałem. Mogą być gry mniej lub bardziej obskurne, chociaż, no, będę celował w te bardziej obskurne, bo na przykład jakby Super Mario też grałem za dzieciaka, ale jakby Mario jest o wiele bardziej popularny, Mario każdy zna, a Slenderman's Shadow? No sorry, wątpię, żeby Slenderman's Shadow kojarzył ktokolwiek urodzony po dwa tysiące dziesiątym. Ale mogę być odklejony, może ktoś się, się zainteresował, kto wie. Będę szczery, jakby teraz ciężko będzie mi wpaść na konkretne gry, na jakieś, w jakie będę grał poza tymi ze Slendermanem, ale jak jakaś się trafi, to z przyjemnością nagram. O, i na pewno będę nagrywał Minecrafta jeden trzy dwa. W ogóle co zabawne to to, że pierwotnie nagrywałem Let's Play Minecrafta jeden trzy dwa, ale problem jest taki, że nie podobał mi się, okej? Jakby to miała być gra z luźną pogadanką, ale jakby ja zrobiłem się monotematyczny, gadałem o niczym, jakby nie miałem pomysłu, o czym pogadać i trochę mnie to rozdrażniło i znał, nie, zacznę to od nowa. Miejmy nadzieję, że następnym razem się uda. Znacie definicję szaleństwa? To robienie tej samej rzeczy w kółko i w kółko, oczekując innego rezultatu. Nie no, dobra. O, e, już mi się woda ugotowała. Dobra, herbatka postawiona. Okej. W ogóle, słuchajcie, nie zdziwcie się, jak dosyć głośno mówię, bo mam cholernie zapchane uszy, a jakbym mówił dziwnie, dosyć chrypkowato, to no od razu zaznaczę, jestem chory, jestem zaziębiony, no stąd też mocno zapchane uszy i jakby od poniedziałku się kuruję. Dobra, więc jeśli chodzi o Slenderman's Shadow, to od razu powiem, jaki mam plan na Slenderman's Shadow. Więc tak, każdy osobny odcinek to będzie osobna mapa tej gry.
Mamy tutaj dziewięć map, z czego no siedem map to jest standardowe mapy, jakie były oryginalnie, a te dwie zostały dodane z wersją na Unity. W ogóle, będę szczery, ja nie wiem, czy nie nagrać też tej oryginalnej wersji Slenderman's Shadow w F P S Makerze. Chyba nawet tak zrobię. E, nie wiem, może chyba nagram tylko Sanatorium wtedy na tej klasycznej, w cudzysłowie, wersji Slenderman's Shadow. Te dwie mapy nie wiem, czy będę nagrywał jako tako, bo jakby, no, nie są one częścią tej, tych klasycznych, więc jakby zastanowię się na tym, okej? Szczerze jakby, może poświęcę im osobny odcinek dla takiego showcase'u, ale no. Sorry, jak kaszli smarkam, to będę to wycinał, okej? Spokojnie, nie macie się o co, nie macie się czego bać. Nie zarażę was przez ekran. Dobra, więc Slenderman's Shadow, odcinek pierwszy, Sanatorium. Okej. Okej. Dobra, czyli no, zbieramy kartki. It's rude to stare. Zaraz powiem, yy, nie dziwcie się, jak takiej trochę live reakcji za bardzo nie będzie, bo jeszcze dzisiaj w to grałem parę raz czy dwa, żeby no zobaczyć, czy gra dobrze działa. Always watching. No. Okej. Jezu. Akurat ja miałem drobny zarzut, jak grałem w to na Linuxie przez Wine'a. E, w ogóle, nie wiem, ta gra chyba... Wine jest przede wszystkim zepsutym narzędziem. E, dla niewiedzących Wine to emulator Windowsa na Linuxie. Żadnej ucieczki, stryczek. Lol. <laughs> I oprócz tego, że nie było żadnych napisów, nie można było seriala wpisać, to jeszcze na dodatek było tak cholernie ciemno, jakby nie było widać kompletnie nic poza, poza światłem latarki. Przyszedł z lasu, no way, no shit. Okej. Zaraz Slenderman. Okej. Ale jedno powiem od razu, co mi się cholernie podoba, to, to budowanie napięcia. Jakby, jakby ta straszna muzyka, że kompletnie się wzmacnia z każdą kolejną zebraną kartką. Uwielbiam to. Jakby to nie jest dla dodania straszności, tylko dla zwiększenia napięcia. Nikt nie przeżyje. O, Jezu. Jakby... Kurw!
Dobra. Okej. <laughs> Okej, ale zebranie tych pięciu kartek było szybkie. No, a z tą muzyką, no. Jakby widać, że to nie jest, że straszna muzyka ma dodać straszność, tylko że tu chodzi o zwiększanie napięcia. Danie do zrozumienia, że Slenderman coraz bardziej się za nami ugania, że jest coraz bliżej. Jakby to stało poczucie, że on jest coraz bliżej. Jakby uwielbiam to. Jakby to jest taki prost, taki prosty zabieg, a taki fajny. Uwielbiam to. Okej. Dobra. Niemiło się gapić. Okej. Ale będę szczery, jakby... Póki co, jakby to idzie dosyć łatwo. Już no, Slenderman na początku też nie jest taki agresywny. Jakby wiadomo, jego agresja zwiększa się z każdą zebraną kartką. Ajajaj. Dobra. Okej. Okej. O. O lol. Kur... No cóż, jak to mówi Slenderman? Collect my pages. No cóż, no to ja właśnie robię, zbieram jego strony. Dobra. Bądźmy szczerzy, jakby... Jakby w sanatorium przynajmniej... Jakby są jeszcze mapy trochę bardziej rozwinięte fabularnie, jak na przykład Host Mansion, czy chyba też Klaustrofobia, ale jakby sanatorium... W sanatorium za bardzo takiej fabuły nie widzę. Póki, póki co jakby po prostu wejść, zebrać kartki i wyjść. Okej. No nie zdziwcie się, że jak będę tak często biegał i się za-, i zwalniał, bo no trochę wolno to idzie, jak po prostu chodzisz, a też nie chcę tracić, nie chcę od razu tracić całej staminy. Okej, cztery kartki. O, o nie, Slendermanie, Slendermanie, nie, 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 nie. Nie, nie. O nie. Nie, Slender. Nie, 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 nie. Nie macie tu, nie macie tu. La, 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 la. Slender. Slender. Nie macie tu, nie macie tu. Nie gonisz mnie, nie gonisz mnie. La, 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 la. Okej, teraz. No szkurno. Ach, i skończyła mi się stamina.
Out of sight, out of mind. Dokładnie tak. Out of sight, out of mind, a ty mnie nie gonisz, ciebie tu nie ma. Kur... Jezu, ta, ta muzyczka jest... Took my girl, now coming for me. Tak. Dobra? Always hunting. Tak, no właśnie widzę. Cholera jasna. Z każdą kolejną... Kur... O, tak dobrze mi szło. Mam wrażenie, że sanatorium jest chyba jedyną mapą tutaj, jaką... Jedyną mapą tutaj, jaką uważam, że jestem w stanie przejść. Jezu, ja pamiętam, jak byłem dzieciakiem i grałem w Slenderman's Shadow, e, ale to było na tej klasycznej wersji z F P S Makera. To tam... Jezu, ja dosłownie pamiętam, że dosłownie zapamiętałem położenie każdej możliwej kartki, bo jak tutaj mamy kartki generowane losowo, tak w tej wersji F P S Makerowej nie było czegoś takiego. Kartki były cały czas w dokładnie tym samym... Okej, co to kurwa było? Dobra, no. Kartki były cały czas w tych samych, w tym samym miejscu, w tych samych miejscach i zapamiętałem, gdzie te kartki są i, i jak tylko zacząłem grę, to od razu robiłem speedrun i płynnie biegłem do każdego miejsca, w którym jest kartka. Z pamięci praktycznie. Więc no, dobrze, że tutaj mamy te kartki generowane losowo, bo no jest to realne wyzwanie i nie będzie takiej sytuacji, jak było ze mną wtedy. Dobra, cztery kartki. S-, nie wiem, sanatorium z jakiegoś powodu chyba było moją, ulubi-, moją ulubioną mapą. Na pewno... A, come on! No come on! No come on! No Slendermanie. O, poważnie. Latarka wróci, prawda? No tutaj jest kartka. Dobra, teraz, teraz jestem w sytuacji zagrożenia, więc... Dobra. Na pewno z tej ślepej uliczki będę musiał zabrać kartkę. Będę musiał tam wrócić. Jeżeli Slenderman mnie uprzednio nie dopadnie, bo nie chcę, żeby to była moja ostatnia kartka. O. Oż. O. O, come on. A wiecie co zrobię? A nie, dobra. Nie, myślałem, że może zrobię następny odcinek właśnie Slenderman tym klasycznym F P S Makerowym. Ale nie no, jak mi się zachce. Dobra, nie chcę tracić latarki. O, Slenderman już tutaj jest. Dobra, kartka jest tutaj. Okej.
Dobra. No. Od razu powiem, będę grał tak długo, aż mi się nie znudzi lub aż, aż uda mi się przejść. No, w Slender the Eight Pages, w Slender the Eight Pages zagram na pewno. Na pewno w Slender the Arrival. Ale się zbugowało dziwnie. Slender the Eight Pages, Slender the Arrival. Na pewno zagram... Akurat w Slender the Arrival na pewno będzie mi się przyjemniej grało, bo... Okej. Bo no w Slender the Arrival na pewno będzie się przyjemniej robiło Let's Play, bo będzie bardziej nastawiony na fabułę. O Jezu, mój laptop jest cholernie gorący. Zaczynam już chyba rozumieć, skąd te dziwne bugi. Okej. Slendermana tutaj nie ma. Dajesz! Cholera! Stamina! Stamina! Okej. No. Dobra, jakby widoczność nie jest tu na tyle słaba, żebym... Żeby... Yy, brak latarki jakoś katastrofalnie wpływał na moją rozgrywkę. Tu nie ma żadnej kartki. Jeszcze się tam upewnijmy. Dobra. Cały czas na niego patrzę. Dobra, spokojnie. Dobra. Okej. Teraz nie wiem, gdzie on jest. Dobra, wróciłem do punktu wyjścia. O, come on! Come on! Okej. Jest okej, jest okej, jest okej, nie macie. Teraz się tu nie ma. Okej. Dobra, ale nie wiem, czy ta gra ma taki problem z niską staminą, czy... Ale naprawdę bardzo łatwo się tu zmęczyć, jakby... Już siódma kartka. Zajrzymy jeszcze tutaj. Cholera. Kur... A.
Okej, jakby, będę szczery. Nie wiem, trochę jestem zmęczony, jakby nie wiem, czy chce mi się dalej grać. Mój laptop jest gorący. Jeszcze jedna rozgrywka, zobaczmy. Jest to trochę jak Squid Game. Jeszcze jedna gra. Heh. Uzależnienie od hazardu. Definicja szaleństwa. dziewięćdziesiąt procent osób uzależnionych od hazardu rezygnuje na moment przed uderzeniem w dziesiątkę. Dobra, tu jest karteczka. Okej. Dobra. Na razie chodźmy, okej? Na spokojnie. No bądźmy szczerzy, i tak będę to montował, więc wy, będzie, wy nie będziecie musieli tego przeżywać. Jedynie ja będę musiał. A naprawdę chodzenie... Chodzenie jest tutaj katorgą. Jakby... Jakby prędkość gracza jest tutaj o wiele za wolna. Zaczynam się... Zaczynam się bać, w sensie nie gry, tylko jak widzicie to bugowanie, to zaczynam się bać, czy mi laptop zaraz nie eksploduje. Już autentycznie, coraz bardziej ta gra zaczyna, zaczyna się bugować i mnie to alarmuje. Słuchajcie, może przeczekam, aż mi się trochę schłodzi. Schodzi laptop. Jak teraz, jeżeli teraz dam się zabić, to przeczekam, aż schłodzi mi się laptop i... O cholera jasna. I wrócę do nagrywania, okej? Okej, dobra. Dobra, to na razie nie. Dobra, to zaraz będę chyba. No dobra, hej, wróciłem. Laptop już się schłodzi na tyle, że mogę wrócić do normalnej gry. W ogóle herbatka też mi się schłodziła, więc mogę też zacząć ją pić. Jakby, w sensie, ja jak herbatę piję, to lubię, lubię jak jest gorąca, ale nie taka gorąca, żeby parzyła. W ogóle od razu powiem, chyba długo za, dalej za bardzo nie pogram, bo będę szczery, jakby mam już pół godziny materiału surowego, więc jakby nie wiem, ile dalej będę jeszcze w to grał. Jak mówiłem, do znudzenia lub do przejścia gry. O Jezu, właśnie wpadłem na pomysł na tytuł. Slenderman w Ciechocinku. Jakby, no, sanatorium. Okej. Nie znalazłem tylko jedną kartkę i Slendermana, więc no zajebiście. A nie, dwie kartki. A, dobra, okej. Jakby po prostu chodźmy przed siebie, okej? I zobaczmy.
Jakby szkoda tylko, że nie ma jakiegoś sposobu na odepchnięcie Slendermana od siebie. Chociaż nie wiem, jakby... Chociaż może... Chociaż nie, bo trochę za bardzo by to ułatwiło rozgrywkę. Jakby ta gra jest wystarczająco... Jakby jest nie za łatwa, nie za trudna. Mam wrażenie, że chyba wystarczy po prostu yy, spoglądać na Slendermana od czasu do czasu, jak jest niedaleko, aby cię nie zaatakował. No i nie marnujmy staminy. Chcę móc uciec przed nim. O, come on. Dobra, patrzmy się w jego kierunku. Dobra. Dobra. Teraz powinien być w miarę bezpieczny chyba. Ale mogę się mylić. Moment, ile ja mam kartek? Cztery chyba. Pięć kartek. Kur, dobra. Biegniemy. Biegniemy, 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 biegniemy. Dobra. No. Co ja mówiłem o staminie? A. Dobra. No, trochę się wkopałem, no bądźmy szczerzy. Dobra. W ogóle też powiem, e, w klasyczne Five Nights at Freddy's też chyba zagramy. Jakby nie są to jakieś obskurne gry, ale no, wciąż nostalgiczne. A tu przede wszystkim chodzi o nostalgię w tej serii. Mówię... Jezu, ja nazywam to serią, podczas gdy dosłownie mamy teraz tylko ten jeden odcinek. Ale no, Slenderman goniący mnie w Ciechocinku, w sanatorium. Wyobraźcie sobie, dwa tysiące trzydziesty drugi. Sanatorium w Ciechocinku zostało całkowicie wyniszczone i opuszczone, bo zaatakował tam Slenderman. Okej. Z takich wkurzających ślepych uliczek najlepiej najpierw powyjmować kartki, bo przynajmniej łatwiej mi będzie uciec potencjalnie. Co? O lol. Out of sight of mind. Tak. Jest, ja już mam sześć kartek. O, ożeż kurw. Dobra, oddalamy się, oddalamy się, oddalamy się, oddalamy się. Oddalamy się. Biegniemy. Biegniemy. O, poważnie. Jakby... Jakby... Bo będę szczery, jakby to jest trochę wkurzające, bo jak Slenderman teleportuje się tak blisko ciebie, to wtedy już nie masz jak się przed nim chronić, nie masz jak przed nim uciec.
Co? Będę szczery, jakby to jest trochę nieuczciwe. Zwłaszcza z takim poziomem trudności. Bo jakby... Jakby, co ja mam w tej sytuacji zrobić? Jakby, będę szczery, to chyba mój jedyny taki zarzut. Jakby w takiej średniej odległości, jakby to jeszcze da się uratować, ale jak teleportuję się dosłownie, dosłownie tak prosto za tobą, to jakby, co mam w takiej sytuacji zrobić? Nie mam ani czasu, żeby przed nim uciec, zwłaszcza kiedy jest cholernie szybki, nie, ani nie mam jak go spowolnić, bo nie mogę też za dużo na niego patrzeć, no tak jak widzieliście przed chwilą. Co? Okej, to już było dosyć chamskie. O, na pewno wiem, że jakby tu żadnej fabuły nie ma jako tako, więc no, jakby też, jak nie przejdę tego do końca, to za wiele nie stracimy, no bądźmy szczerzy. Bo tu tylko trzeba zebrać kartki i wyjść z sanatorium. W ogóle, bo e, pamiętam, że na pewno klaustrofobia, w ogóle przed chwilą zagrałem w klaustrofobię jeszcze, zanim wziąłem się za nagrywanie. Dokładnie tylko przez minutę, dwie po prostu, żeby zobaczyć mapę, to miała jak, miała swoisty wstęp fabularny. E, Mansion też ma fabułę, więc tu może być ciekawiej. Tak tutaj, jakby tu tylko zebrać kartki i wyjść z sanatorium i żadnej otoczki fabularnej tutaj nie ma tak naprawdę. O, o, o. Slender The Arrival na pewno rozgrywka będzie ciekawsza, bo Slender The Arrival ma fabułę. Na pewno Slender Woods, bo też jest fabularne. W ogóle, naprawdę, będę szczery, jakby Slender The Arrival wiem, co się dzieje, bo grałem w to chyba z dwa lata temu, czy trzy. Slender The Arrival to fajna gra. Na pewno na Slender Woods jestem pozytywnie nastawiony. Jakby nie pamiętam, nie wiem zbytnio, co się tam dzieje, ale jestem pozytywnie nastawiony, bo wiem, że to jest fabularna gra, a będę szczery, uwielbiam właśnie takie fab... uwielbiam fabularne gry. Jakby gra, która zaangażuje mnie ciekawą historią, bardziej ciekawą historią niż, niż, niż rozgrywką i Slenderman. O kur... Dobra, oddalamy się, oddalamy i odwracaj się. Co? Okej. Jakby będę szczery, e, takie gry nastawione bardziej na, czysto na rozgrywkę są fajne, ale ostatecznie jakby to tylko tyle, jakby od razu powiem, nie uważam takich gier za złe, wręcz przeciwnie, są fajne.
Taka, taka bezmózga rozgry, rozgry, rozrywka też jest potrzebna, ale jednak jak gram w grę, to ch- chcę móc, chcę móc ją zapamiętać. Jakby chcę, żeby to było bardziej doświadczenie. Jakby, czy ja brzmię pretensjonalnie? Chyba tak. <laughs> Sorry. Jakby chcę, żeby wbiła mi się w pamięć. O, kurde. Możesz. Come on. Okej. Dobra, jeszcze trzy kartki, jeszcze trzy kartki, spokojnie. Okej. Okej, będę szczery. Ech. Mam dosyć. Jakby już i tak mam ponad pół godziny surowego materiału, a no, bądźmy szczerzy, no jeszcze trzeba będzie to zmontować, więc chyba na tym zakończymy nagrywanie. Od razu powiem, dobrze się bawiłem i z przyjemnością zagram w następne mapki, ale na obecną chwilę, no, możemy zakończyć. No to jestem Drzony trzynaście w- i widzimy się w następnym odcinku w Hospice oraz zapraszam na kanał Ziołotv, na którym montuję filmy i oraz też w nich uczestniczę, więc zwłaszcza na podcast Zielne Rozmowy. Od razu wam powiem, to, ten podcast to jest pik. Dobra, jestem Drzony trzynaście, do następnego odcinka.